Każdy doskonale wie, jak to bywa z kontynuacjami. No różnie, lekko mówiąc, ale w tym przypadku obawy mogły być nieco mniejsze ze względu na dość plastyczny materiał źródłowy. Bo oto bohaterka tej produkcji, Riley, wkracza w wiek trudny, dojrzewa, emocje zaczynają buzować, co świetnie obrazuje scena, gdy obawa właśnie, nazwana również spiną, wlewa w siebie kilka energetyków jednocześnie. No i w ten sposób Disney zabiera nas do czasów, kiedy wszystko było małym, wielkim końcem świata. Disney potwierdza, że potrafi zrobić dobrą kontynuację, no ale tak jak wspomniałam we wstępie, trudno było uwierzyć, że ta produkcja wyjdzie po prostu źle. Mogła wyjść przeciętnie, oczywiście, ale raczej nie źle. No i jest lepiej niż przeciętnie. To nie jest tak, że mamy coś, co dorównuje całkowicie pierwowzorowi pierwszej części, no bo już nie ma tego efektu zaskoczenia, ale nadal w tych 90 minutach pochwycona jest kwintesencja nastoletnich emocji, mieszanka wybuchowa, strumień myśli okraszony fantastycznym polskim tłumaczeniem, bo produkcję oglądałam w języku polskim z dubbingiem, zawsze świetnym dubbingiem. No i właśnie w tych 90 minutach nie tylko mamy tę całą gamę, paletę nastoletnich emocji, ale też wnioski, które można odnieść właściwie nie tylko do tego okresu życia, bo chodzi tutaj po prostu o emocje, jak zawsze. Ja mam na imię Ola i dzisiaj biorę na warsztat nową produkcję Disneya pod tytułem W głowie się nie mieści 2. Drugą część, która, tak jak wspominałam, nie dorównuje pierwszej części, ale robi wszystko, żeby jej dorównać. Naprawdę niesamowicie się stara i wyciąga kwintesencję tego, czego spodziewalibyśmy się po prezentacji nastoletnich emocji. I ja miałam ogromną frajdę oglądając tę produkcję na pełnej sali kinowej, co rzadko się zdarza w moim miasteczku. I wcale nie było tak, że większość to były dzieciaki z rodzicami, bo było też sporo osób w moim wieku i bawiły się równie dobrze. Bowiem ponownie przenosimy się do mózgu Riley, gdzie dzieją się rzeczy złe, dantejskie sceny, bo oto zaczyna migać czerwona kontrolka i wydaje z siebie irytujące dźwięki, tak jak zresztą nastolatki wydają irytujące dźwięki. Jak się cofniecie w czasie, to możecie sobie to uzmysłowić, bo każdy przez to przechodzi. No i oczywiście nasze emocje pragną się tego pozbyć, zrzucić to gdzieś tam do tyłu głowy, ale nie.
Wraz z tą migającą czerwoną kontrolkę pojawia się ekipa remontowa, która wszystko rozwala i pozostawia po sobie potężny bałagan. Ten bałagan świetnie kojarzy się z nastoletnim umysłem, gdzie dzieje się wszystko wszędzie i naraz. Emocje są sprzeczne, emocje są mocne, wszystko odbiera się znacznie mocniej. Stąd te irracjonalne zachowania, stąd te sprzeczności nastolatków. Bardzo dobrze zostało to oddane od samego początku, jeszcze zanim na ekranie pojawiły się te nowe emocje. No i nasi bohaterowie, znane już nam te proste emocje, radość, strach, wkurzenie, one podchodzą do konsoli, która wygląda zupełnie inaczej. Jest jakaś pomarańczowa, jest więcej przycisków. No i dobra, wypróbujmy, zobaczmy, co się wydarzy. I wszystko działa mocniej, jakby totalnie nie była wyregulowana. W mgnieniu oka to wszystko uległo zmianie, co też świetnie współgra z tym, jak to się dzieje, że to dojrzewanie dociera do nastolatka. Dzieje się to po prostu w tym konkretnym punkcie teraz. Nagle emocje zostają aktywowane. Oczywiście są wyjątki, ale upraszczając, tak to właśnie jest. Na pokładzie drugiej części W głowie się nie mieści pojawiają się nowe emocje, które wzorem pierwszej części nie są tylko żeńskie, bo gdy popatrzycie sobie na emocje ojca i matki Riley, no to ojciec ma tylko męskie emocje, nawet jeżeli chodzi o doklejonego wąsa, natomiast matka ma tylko żeńskie emocje. U Riley pojawiają się emocje obu płci, co może wskazywać na to, że jej umysł wciąż się rozwija, że ona wciąż szuka swojej drogi, tożsamości. Zresztą o tożsamości w tej produkcji jest całkiem sporo, bo te tożsamości nie są takie, jak mogłoby się wszystkim wydawać, również samym emocjom, które starają się kształtować umysł Riley. I tym sposobem w tym małym przybytku melduje się więcej emocji, melduje się obawa, nazywana częściej spiną, melduje się również wstyd, nazywany żenadą, melduje się zazdrość, malutka zazdrość, malutkie podszepty zazdrości i jeszcze olewka, nuda zblazowana w oryginale z francuskim akcentem. Tutaj aż tak w dubbingu ten francuski akcent nie wybrzmiewa, ale zblazowanie już jak najbardziej. No i co? No i trochę ciasno nam się tam zrobiło, aż to się po prostu w głowie nie mieści. W ten sposób twórcy przede wszystkim świetnie pochwycają tę mieszankę emocji. Emocji, które nie wzięły się znikąd, bo warto zauważyć, że te, które się pojawiają, są komplementarne. One wzięły się z tych bazowych emocji, tylko wskazują na to, że Riley staje się bardziej zniuansowaną bohaterką, że to nie jest tak, że jest albo zła, albo smutna, albo zła i smutna, gdzieś tam radość się przebija, tylko nie, może być znudzona i zblazowana, może zazdrościć, ale tak nie po prostu, niekoniecznie niemiło, tylko tak jak nastolatki zazdroszczą, że chciałyby tak. I to też bardzo dobrze widać po tym, jak te emocje meldują się na tym pokładzie za konsolą, że one mają swoje odpowiedniki. I tak od razu obawa idzie do radości, no bo ona cały czas snuje różne scenariusze, analizuje wątki, więc nie jest radosna. Żenada idzie od razu do smutku, no bo pasują do siebie. Nuda nie idzie do nikogo, bo jest po prostu znudzona tym wszystkim i jest ponad to. Natomiast jeszcze pojawia się zazdrość, która upatrzyła sobie odrazę. Bardzo podobała mi się prezentacja właściwie wszystkiego w tej produkcji, ale szczególną moją uwagę zwróciło to, jak kształtuje się tożsamość. Tożsamość jest zaprezentowana tutaj jako takie wątłe drzewko, malutka roślinka, roślinka, która w sumie jeszcze się nie ukorzeniła, cały czas się zmienia i może się bardzo mocno zmieniać i to jest tutaj najważniejsze i będzie się zmieniać w toku tej produkcji. Pomniejsze elementy pasujące do całego tego świata i dopasowane do nomenklatury również niesamowicie mi tutaj leżały, jak strumień myśli. Strumień myśli, potok, w którym pojawiają się wszystkie możliwe rzeczy. Może pojawić się brokuł i pizza. Brokuł oczywiście ohydny, tak, no bo wcześniej Riley nie chciała jeść brokułów, a teraz co? Nagle chce być fit, bo poznała nowe koleżanki, więc w tym potoku myśli, który leci sobie do mózgu, pojawia się absolutnie wszystko. A negatywne myśli? No cóż, spychamy je do tyłu głowy i zobaczymy, co się stanie, gdy tak się będą tam nawarstwiać. Zaczerpnięte z pierwszej części zostały także wyspy, wyspy przyjaźni, wyspy rodziny. Oczywiście wyspa rodziny w wieku nastoletnim jest maleńka, co również zostało tutaj świetnie odwzorowane. Wyspy zastępują inne wyspy, część rzeczy została zepchnięta gdzieś daleko. Bardzo dobrze to widać w sytuacji, gdy Riley poznaje sarkazm i wszystko ulega destrukcji i zniekształceniu, że po jednej stronie nasi bohaterowie mówią normalnie, zwyczajnie, mają dobre zamiary, ale już po tej sarkastycznej stronie słychać to tak, jakby to zostało faktycznie wypowiedziane w sposób sarkastyczny. Podobnie zresztą jak z pierwszej części, z drugiej części W głowie się nie mieści wybrzmiewa przesłanie, że tak naprawdę nie ma tutaj czarnych charakterów i to wzmacnia wydźwięk tej produkcji. Wszystkie emocje są potrzebne Riley, wszystkie emocje mają coś do powiedzenia, wszystkie emocje mogą błądzić, popełniać błędy. To nie jest tak, że jak radość przejęła kontrolę w pierwszej części, to już wie wszystko i jest ponad to. Nie, ona również się uczy, uczy się wielu rzeczy, uczy się rzeczy brutalnych. Bardzo dobitne jest tutaj stwierdzenie, gdy radość mówi, że może wiek nastoletni już taki jest, że czuje się mniej radości, że jest znacznie mniej tej radości. Ale nie tylko emocje są nie takie zero-jedynkowe, bo także bohaterowie, którzy pojawiają się na drodze Riley, ci faktycznie bohaterowie, bo jest u progu dojrzewania, wszystko dzieje się szybko, a jednocześnie dowiaduje się, że będzie chodziła do zupełnie innej szkoły niż jej przyjaciółki, więc to też bardzo mocno na nią wpływa. I wiadomo, nowe środowisko, nowe towarzystwo i można by było się tutaj pokusić o prezentację Jakichś negatywnych bohaterów, koleżanki, które będą namawiać do czegoś złego, ale nie, nic takiego się nie pojawia. Riley ma swój mózg, ma swoje nowe emocje i musi podejmować decyzje, również mikrodecyzje, które wpływają na jej tożsamość i nie sprawiają od razu, że staje się złą osobą, ale sprawiają, że staje się bardzo zniuansowaną osobą i to wybrzmiewa z Inside Out 2. I jest tutaj mnóstwo momentów, które przywołują skojarzenia faktycznego życia nastolatków, gdy na przykład Riley nie może spać, bo mieli w głowie te wszystkie scenariusze, co może pójść nie tak, co na pewno pójdzie nie tak, co podszeptuje jej obawa nazywana również spiną. Albo gdy Riley po raz pierwszy udaje się na wyjście ze swoimi nowymi koleżankami, tam uczy się sarkazmu, ale najpierw podąża za nimi i jest niesamowicie niezręczna. Wstyd tutaj przejmuje kontrolę, żenada i ona nawet patrzy na swoje ręce i te ręce w ogóle wydają się być nienaturalne, duże. Ona nie wie, co ma z nimi zrobić. Zupełnie inaczej czuje się w swoim ciele jako nastolatka. Dobitniej to do niej dociera i to jest świetnie oddane na ekranie przez właśnie takie małe rzeczy. Gdy mamy ten kadr, gdy te ręce są zaprezentowane, albo to, że Riley nie jest idealna, tu ma pryszcza, tutaj jakoś niezręcznie się uśmiecha, tutaj wybucha śmiechem, który wzbudza konsternację wśród jej nowych koleżanek, więc to wszystko jest niesamowicie realistyczne i naturalne i za to chwała Disneyowi. I wreszcie mój faworyt, moment, gdy zaprezentowany jest atak paniki. Świetnie to działa i ze strony Riley, gdy widzimy to, co dzieje się na zewnątrz, jak inni reagują, co się dzieje z jej ciałem, jak ona nie może powstrzymać kołatania serca i z drugiej strony tej wewnętrznej, jak emocje reagują na atak paniki i co się dzieje wówczas w umyśle, gdy ten atak paniki się rozgrywa, gdy właśnie spina kręci się dookoła i ona nie może się zatrzymać. Te obawy przejmują kontrolę nad Riley, ale pojawia się tutaj pytanie, skąd wzięła się ta samonakręcająca się spirala? Czy właśnie z tego, że tych emocji jest tak dużo i nagle, czy z tego, że jedna emocja przejęła kontrolę? Bo ja bardziej skłaniam się ku temu, że wszystko dzieje się wszędzie i naraz i te połączone naczynia wpływają na stan psychiczny Riley. Ale naprawdę brawo za prezentację w animacji Ataku Paniki, bo to szalenie ważny temat, zwłaszcza też sposób, w jaki Riley próbowała sobie poradzić i jak zareagowało towarzystwo. To też jest niesamowicie tutaj istotne. Oczywiście pojawiają się tu takie miniatury komediowe, które neutralizują te trudne tematy. Znaczy nie to, że neutralizują, ale sprawiają, że one nie siadają aż tak ciężko na wątrobę, dzięki czemu Inside Out 2 nadal jest bardzo mocno komediową produkcją. Jak na przykład moment, gdy Riley w nerwach próbuje sobie obciąć grzywkę. No, która nastolatka tego nie zrobiła? Albo odchodząc trochę od naszej głównej bohaterki, plany rodziców na to, co będą robić, gdy Riley wyjedzie na obóz. Mama oczywiście chce sprzątać, ojciec ma zupełnie inne plany.
Więcej jest też tych sytuacji z rodzicami, gdy Riley mówi, że no na obozie było okej, w porządku i nie wdaje się w szczegóły jak typowa nastolatka, bo olewka przejęła nad nią kontrolę, a wtedy pojawia się spina u rodziców. U matki przejmuje kontrolę bardzo dobitnie. No jak to ona nie chce jej nic powiedzieć? Natomiast u ojca, no normalne, było dobrze, to to było dobrze. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na kwestie wizualne, które również zrobiły na mnie niesamowite wrażenie i oczywiście jest bardzo podobnie do poziomu, do jakiego przyzwyczaiła nas pierwsza część. Tutaj nic za bardzo nie odstaje, jest też mocniej, bardziej kolorowo, wybuchowo również, bo pojawia się dynamit wielokrotnie. Nie będę tutaj wdawać się w szczegóły, w jakich sytuacjach, ale pojawia się także mieszanie form. Mamy połączenie 3D z 2D, gdy na ekranie pojawia się jedna postać, która wskazuje na to, że dziecko jeszcze w Riley nie umarło. Zresztą ona ma ile? 13 lat? Ona oczywiście już chce być taka dorosła, ale nie jest. Ona nadal jest dzieciakiem i jest tu tego przejaw właśnie w tej animacji 2D na przełamanie. Pojawia się też nostalgia, nostalgia zaprezentowana jako taka babuleńka, która pojawia się w sytuacjach, gdy no jeszcze nie powinna się pojawić, ale ta nostalgia już gdzieś tam do drzwi puka, no bo nigdy nie jest za wcześnie na nostalgię. Ale moim takim faworytem jest prezentacja Spiny, czyli obawy, takiej pomarańczowej laleczki, jakby żywcem wyjętej z animacji Wallace i Gromit. I muszę też obejrzeć w oryginale tę produkcję, gdy pojawi się w serwisie Disney+, bo Maya Hawke podkładała głos do obawy i gdy tak sobie oglądałam jakieś fragmenty, to wow, naprawdę zabójczo się jej słucha, fantastycznie wcieliła się w obawę i też wygląda fantastycznie, właśnie jak taka laleczka, ale taka nakręcona cały czas przez te energetyki między innymi i można by pomyśleć, że jest kłębkiem nerwów, ale w sumie to chyba nie jest. Chyba nie o to chodzi, że po prostu jest kłębkiem nerwów, bo te nerwy ją napędzają i przez to Riley jest wpakowana w tę spiralę coraz wyższych oczekiwań wobec siebie. W związku z tym pojawia się między innymi parada zawodów, które są przydatne, które mniej przydatne, które wcale nie są przydatne, ale gdzieś tam kłębią się w głowie naszej bohaterki. No ale oczywiście polski dubbing jest świetny. Samo tłumaczenie niektórych miejsc, łatwiejsze tłumaczenie, jak na przykład strumień myśli, trudniejsze, gdy pojawia się jeden bohater z gry komputerowej, gdzieś tam bardzo zepchnięty do czeluści umysłu Riley, jest przetłumaczony jako Harata Tasakami. Albo gdy okazuje się, kto stoi za tymi wszystkimi scenariuszami obawy i pojawia się hasło prewencja myśli. Naprawdę fantastycznie zostało to oddane również w języku polskim, ale podejrzewam, że dobrze sobie porównać obie wersje z resztą nigdy za dużo animacji Disneya.
No ja po seansie W głowie się nie mieści 2 jestem naprawdę zadowolona, wyszłam uśmiechnięta z kina, radość przejęła nade mną kontrolę i muszę przyznać, że z jednej strony jest tutaj zaprezentowane to tak, jakby wiek nastoletni był jedną wielką obawą, obawą przed przyszłością, obawą przed pójściem do szkoły, bo wszystko jest nowe, nowe koleżanki, trzeba się jakoś przypodobać, zaprezentować, a ciało nie chce współpracować. To wszystko jest tutaj zaprezentowane na ekranie, a nadal jest się dzieckiem i jeszcze przez długi czas się będzie. Ale to też nie jest tak, że wiek nastoletni musi być tylko obawą, bo wszystko przemija, ulega ewolucji i do tego wniosku dociera i Riley, i docierają emocje. Emocje, które uczą się tak samo dużo jak ona i rozwijają się razem z nią. Więc może i radość ma trochę racji w tym, gdy w czeluściach umysłu, gdzieś tam z tyłu głowy mówi o tym, że może gdy jest się nastolatkiem, ma się w sobie mniej radości. Może rację ma też nuda, która jest zblazowana i która rozlewa się jak nudle na kanapie i która jest ponad to wszystko, bo przecież ma apkę, nie musi nawet wstawać i uważa, że radość jest oldschoolowa. To wszystko jest prawda, bo umysł nastoletni jest niesamowicie zniuansowany, a im dalej w las, tym jest się jeszcze bardziej zniuansowanym. Bo w głowie się nie mieści i pierwsza część, i druga to produkcje, w które niesamowicie łatwo się wczuć, wejść w ten temat i poczuć się znowu najpierw jako dzieciak, a później jako nastolatek. I to jest chyba najwspanialsze właśnie w tych produkcjach. Dobrze się je ogląda, trudno było to popsuć, ale hej, wszystko jest możliwe. I z tą myślą Was zostawiam serdecznie, zapraszam w sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji, czy też pierwszej części, śmiało zapraszam i dajcie znać, czy wybieracie się do kina, czy czekacie, aż ten film, ta animacja wpadnie do serwisu streamingowego Disney+. I będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.